Dworzec Centralny w Warszawie to jeden z najważniejszych polskich dworców. Codziennie przewijają się przez niego tysiące podróżnych. Jego sylwetka jest doskonale rozpoznawalna, ale nie wszystkim kojarzy się najlepiej. Dworzec był jedną ze sztandarowych inwestycji Polski epoki Gierka. I podobnie jak inne wielkie budowle z lat siedemdziesiątych, nękają go te same problemy. Kiepskie materiały, jakich użyto do jego budowy, źle się starzeją. Pośpiech na budowie spowodował liczne niedoróbki. Dworzec jest odcięty od reszty miasta chaotycznymi parkingami, podjazdami czy murkami. Ma też charakterystyczną architekturę. Czy ona jest wartościowa? Czy warto ją szanować, mimo tego, że ginie pod reklamowymi płachtami? Moim zdaniem tak.
Dworzec stoi na przecięciu dwóch ważnych osi, choć na pierwszy rzut oka tego nie widać. Pierwsza z nich to kolejowa linia średnicowa, która przez centrum Warszawy przebiega w tunelu. Zaś druga to niezrealizowana w pełni oś wielkiego założenia urbanistycznego, jakim miało być centrum zachodnie. Miało ono składać się z sekwencji kilku wieżowców o wysokości około stu czterdziestu metrów oraz domów towarowych. Ruch pieszy miał być oddzielony od kołowego za pomocą przejść podziemnych i długich kładek przerzuconych pomiędzy budynkami nad ulicami. Zwornikiem komunikacyjnym tej nowej dzielnicy usługowej miał być właśnie dworzec, którego wielka hala miała być nanizana na tę oś i powiązana z otaczającą zabudową na poziomach minus jeden, zero i plus jeden.
A jak wygląda sam dworzec? Od samego początku prac projektowych nad bryłą dworca miał on silnie późnomodernistyczny charakter. Co to znaczy? W późnym modernizmie była istotna pewna modularność, ale także bardzo ekspresyjna forma. I obie te rzeczy są widoczne w bryle dworca. Główna rzecz, która rzuca się w oczy, kiedy na niego patrzymy, to oczywiście dach. Bardzo swobodny, ekspresyjny, wielki. To on definiuje architekturę tego budynku. Ten dach zapewnia mu charakterystyczny wygląd, ale jest także funkcjonalny. Jego wielkie okapy zadaszają wjazdy, podjazdy, wejścia do hali dworcowej. Ten dach jest wsparty na rytmicznie, modularnie ustawionych słupach. Dzięki temu w tym budynku jest i swoboda, dynamika, i racjonalizm.
Podobne, ekspresyjne dachy stosowali architekci na całym świecie. W Waszyngtonie w terminalu lotniska Dulles, w Nowym Jorku w terminalu T W A czy w hali sportowej w Tokio. Warszawski pomysł Arseniusza Romanowicza i Piotra Szymaniaka zakładał ustawienie wielkiego przekrycia na szklanej kostce hali głównej. Podobnie jak uczyniono to na przykład w budynkach rządowych w Brasilii. Możliwe to było dzięki poprowadzeniu linii średnicowej w tunelu. Dzięki temu nad ziemię nie wystawała kolejowa infrastruktura, ale wyłącznie hala dworcowa.
Wielkie przeszklenia sprawiają, że hala jest widna, nawet mimo wiszącej na elewacji reklamy. Zaś wysunięte daleko przed nią okapy zapewniają, że słońce nie nagrzeje jej jak szklarni. Lekka, stalowa konstrukcja dachu przekrywa ogromną przestrzeń wsparta tylko na ustawionych z boku, smukłych, zwężających się ku górze żelbetowych słupach. Dworzec Centralny jest uznawany za jedną z ikon polskiego modernizmu. Powstał w trudnych czasach, lecz bez wątpienia ma istotne walory architektoniczne. Jest częścią światowego zjawiska, jakim były ekspresyjne gmachy późnego modernizmu.
Czy architekturę dworca należałoby chronić, na przykład poprzez wpisanie go do rejestru zabytków? Czy należy go zakonserwować w takiej formie, jak jest dzisiaj już na zawsze? Nie. Dworzec to jest miejsce użyteczności publicznej. On musi być funkcjonalny, musi zmieniać się, dostosowywać do zmieniających się realiów. Jeżeli coś działa nie tak, należy to zmienić. Ale te zmiany i przebudowy powinny szanować to, co jest w dworcu wartościowe. Tą architekturę, za którą stoi konkretna idea. Bo jest to dobra idea. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Kliknij poniżej, aby zobaczyć film o dworcu we Frankfurcie. Kliknij tutaj, aby subskrybować ten kanał. Do zobaczenia.